D G E. Fucking tasty bitch.
This is Tasty Beats.
Wiem, o czym mówię, jestem kurwa biznesmenem. Jestem graczem, mam pięć telefonów, słyszę pięć dzwonków. Jestem jak five points, pięć na pięć pointów. Kupiłem pięć worków, skręciłem pięć jointów. Wiesz co jest pięć? To pięć i pięć dla ziomków. Jestem graczem, jestem w porządku, ciągle w drodze do linii horyzontu. Gram dla potomków, tak od początku. Rymem miodzę, od moich przodków. Dostałem w spadku zdrowego rozsądku dawkę. Jestem graczem, słów ciłaczem, wiecznym tułaczem. Nie myślę nawet, mogło być inaczej. Wstecz nie patrzę, mówili wieprze. Nie pieprz pieprze, wieprza pieprzem. Ich śmieszne reguły pieprze. Mam swą logikę, mam swoją klikę, mam gęstą melę. Jak te moje nowe toczę fele z systemem. O swoje toczę boje, bo mam swoje cele. Wiem, o czym mówię, jestem kurwa biznesmenem i co? I mam maksymalnie wyjebane na to, czy powiedzą, że to fajne. Sprawdźmy.
Jestem tu tylko po to, żeby rozbić
Od lat.
My bierzemy ten kwit.
Gracze.
Myślałem.
Tak to się nakręca, wszystko jest dziś interesem.
Uh. I siedem jeden zrób salut. Wiozę się pomału, tu wiozę się pomału. Mam pięć gwiazdek jak pierdolony generał. Góral mi powiedział, że już teraz mogę sięgać gwiazd. Renegat z celem jak nie miał z was nikt żaden. Co za ściemował, że tak grasz, co za kit. Sławę mam pięć minut, to moje pięć minut. I suko nawet nie waż się mnie stawiać gdzieś z tyłu. Jestem graczem, dziś to gówno ma szeroki zasięg. Pięć lat temu nie dałbyś mi żadnych szans, ej. I za to skurwysyny chcą mnie teraz karać. Za to, że zrobiłem więcej niż oni mieli w planach. Jestem definicją tego, czego ty nie jesteś. I nie nawiniesz z tego tak, nawet po trzydziestej. Pierdolę twoją filozofię. Moja jest taka, że nie wychylasz się, bo wiesz, że nic nie osiągniesz.
Jestem tu tylko po to, żeby rozbić
Od lat.
My bierzemy ten kwit.
Gracze.
Myślałem.
Tak to się nakręca, wszystko jest dziś interesem.
Kolekcjoner punktów, pięć na pięć na podwórku, kajet na biurku, kajet jak deska ratunku. Tu brudu multum, snu jak zwykle brak nam. Jestem graczem i gram, choćby w oczy wiatr miał dziś. Chill na trap house, jutro w świat ruszam. Hulaj dusza, a zawistym pysku ta. Idę w swoich butach, swoje życie trzymam w garści. Słyszysz salwy? Zaciskam pięć, pięć palcy. I choć czasem brak sił, to nie przestaję mówić. Wysyłam wielkie pięć dla tych życzliwych ludzi. Ja to nie numer drugi, nie numer pierwszy, jeden, jedyny taki mieszkaniec miasta pięciu dzielnic. Puka Tasty Beats, patrzę jak się tlić w popiołce. Nie muszę nic, problem smoknij mnie w pompkę i mam się dobrze, na horyzoncie zmiany widać. Projekt jeden z życia moment, szpady kombinat, yo, szpady kombinat, yo.
Jestem, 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 jestem
Nie wszystko można kupić, nie wszystko, nie wszystko ma cenę. Wiem, o czym mówię. Jestem, jestem, jestem,
Biznesmenem, biznesmenem.
Tylko po to, żeby rozbić
Od lat.
My bierzemy ten
Graczem.
Co ty myślałeś?
Wkładamy w to czas i nas samych.
Nie wszystko można kupić. Nie wszystko, bo nie wszyscy macem. Wiem, o czym mówię. Jestem wiem, o czym mówię. Jestem biznesmenem.